Słuchajcie, studia to nie to, co było wcześniej, więc jeśli wiecie, co było wcześniej, to zapomnijcie to, bo teraz jest inaczej.
Plan w liceum nie ma szans. Przygotujcie się na szok.
Niedowierzanie, szok, panika. To właśnie to, co towarzyszy większości studentów, którzy rozpoczynają swój pierwszy rok akademicki. A żeby wam w tym pomóc, powstaliśmy my i Kwadrans Studencki, a dzisiaj zajmiemy się planem zajęć.
Oglądajcie. Słuchajcie, to co powiedział Kacper, no liceum było, minęło, teraz zaczynamy studia, zupełnie inaczej. Podstawowa sprawa, plan zajęć. Już nie mamy kompletnie narzuconego przez szkołę planu. Oczywiście są sytuacje, gdzie uczelnia narzuca, ale głównie to my wybieramy sobie przedmioty i grupy i godziny, o której chcemy dany przedmiot mieć.
Więc macie dwie możliwości. Albo na waszej uczelni jest narzucony plan i tylko niektóre rzeczy sobie gdzieś tam poprawiacie, zmieniacie, dostosowujecie, albo macie plan, który sami sobie całkowicie dostosowujecie do siebie, do przedmiotów, które wybieracie, bo macie dużo możliwych fakultetów do wyboru. Więc są dwie opcje.
Tak, pamiętajcie, że to nie jest taka prosta sprawa, że o matko, jak fajnie, mogę sobie wybrać, że o 8 we wtorek mam to, a w środę o 9 to. Nie, nie, nie. Jeżeli nie oglądaliście odcinka poprzedniego o podpięciach i USOSie, to koniecznie sprawdźcie. Tam mówimy, że realia nie są takie piękne, jak się wydaje. To jest walka. Jak jest nabór na przedmioty, wybór danej grupy, trzeba siedzieć przy laptopie, kilka sekund cię dzieli od tego, czy trafisz na swoją grupę, czy nie, więc szykowanie się na wybór odpowiedniego przedmiotu, odpowiedniej grupy, przygotujcie się na to, bo to nie jest proste.
No będzie walka, będzie walka, dobrze powiedziałeś. Tak. A dodatkowo jeszcze odsyłamy do filmiku o ECTS-ach, bo ECTS-y też tutaj są ważne. Musicie mieć odpowiednią liczbę ECTS-ów w sumie zebranych z tych wszystkich fakultetów na tyle, na ile potrzebujecie, więc to wszystko ma znaczenie.
Słuchajcie, to nie jest tak, że co tydzień macie taki sam plan. Oczywiście są takie miesiące, ale to się może wszystko zmienić. Po pierwsze mamy różnego rodzaju przedmioty. Jeden przedmiot trwa cały semestr, niektóre potrzebują tylko 2 miesięcy. Dlatego może się okazać tak, że jak zaczynacie studia w październiku, to dopiero od listopada do grudnia macie przez półtora miesiąca jakiś przedmiot, no bo tyle potrzeba godzin, żeby go zrealizować.
Także przedmioty różnią się czasem, kiedy występują, różnią się tygodniami. Na przykład niektóre przedmioty możecie mieć co 2 tygodnie, niektóre możecie mieć tylko na początku i tylko na końcu. To wszystko będziecie mieli zapisane w planie, ale to nie jest w żaden sposób ustandaryzowane. Możecie mieć różne przedmioty o różnej długości czasu w samym jednym bloku. Zapomnijcie o 45-minutowych zajęciach. Najczęściej zajęcia trwają półtorej godziny, ale mogą trwać mniej albo dużo, dużo więcej.
Właśnie niektórzy z Was, czy to medycyna, czy to jakieś inne kierunki, mogą mieć nawet bloki 5 czy 7 godzinne.
Mogliby powiedzieć, że 500.
Że 500.
Dlatego szykujcie się na porządne siedzenie w salach wykładowych.
Więc po pierwsze macie różną długość zajęć, po drugie macie różny rozkład tych zajęć, a po trzecie pamiętajcie też o tym, że zajęcia nie zaczynają się zawsze o tych samych godzinach i o tych samych godzinach kończą. Macie całkowicie tutaj różną tą sytuację. Niektóre mogą się zaczynać dni od 8 rano, I kończyć o 12, a inne mogą dopiero o 14 się zaczynać.
Tylko to są studia, więc czasem może być tak, że piątek jest wolny, czasem wtorek, a czasem jest zapchane 4 dni z rzędu. No i trzeba się dostosować.
Dobrze, że chociaż to mówią.
Jakieś konkrety są.
Bardzo często, co jest dosyć ciekawą praktyką i dla studentów oczywiście fajną, jest to, że są jedne dni w tygodniu, które są często wolne. U nas na przykład były to piątki i tak z reguły jest, że piątki lubią być wolne. To nie jest zasada, nie trzymajcie się tego, że jeśli my powiedzieliśmy, że u nas tak było, to u was też tak będzie. Ale często się tak zdarza po to, żeby na przykład piątek był na praktyki, albo po to, żeby piątek był po prostu dla was luźniejszy. To jest fajne, ale nie musi to zawsze występować.
Właśnie, to zależy od uczelni, od kierunku, ale głównie jest to spowodowane tymi praktykami, bo jak dobrze wiecie albo nie, zwykle na drugim roku trzeba wykonać odpowiednią ilość godzin praktyk. Dlatego właśnie uczelnia daje jeden dzień wolny, żebyście mieli ten czas, żeby zrealizować te praktyki.
Ważną informacją jest to, że wcale zajęcia nie muszą trwać ciągiem jedne po drugich. Czasami zdarza się tak, że macie tak zwane okienko i to wcale nie jest nic nienormalnego. Niestety okienka są często problematyczne, ponieważ jak macie czasem na przykład półtorej godziny okienka, czyli między jednymi a drugimi zajęciami, to średnio wam się opłaca wrócić do mieszkania, załatwić coś po drodze, tylko po prostu bardzo często ten czas spożytkowujecie na uczelni, na różne, różne, naprawdę różne rzeczy. Czasem możecie iść coś zjeść albo coś innego załatwić, ale te okienka są normą, do nich też się przyzwyczajcie.
Właśnie, więc okienka mogą trochę rozwalić dzień, więc szykujcie się na to, że możecie mieć dni, w których będziecie kończyć dopiero o 20. Nieraz się zdarzało tak, że ktoś zaczynał o 9, półtorej godziny zajęć, potem okienko, znowu jakieś zajęcia, potem 4 godziny okienka i ostatnie zajęcia kończą się o 20 czy też po 20. Więc są też takie dni, bywają ciężkie, no ale no co zrobić, życie.
Dokładnie tak. Pamiętajcie też o tym, że przerwy zazwyczaj są. Ale nie musicie z tych przerw zawsze korzystać tak, jak z przerw korzystaliście do tej pory na zajęciach w szkole średniej na przykład, ponieważ wychodzić do toalety możecie w każdej chwili. Nie musicie się o to prosić, nie musicie o to pytać, to jest wasze prawo. Na studiach każdy traktuje was jak osobę dorosłą, więc jeśli macie potrzebę wyjścia do toalety, no to nie musicie się nikomu z tego spowiadać. Po prostu wychodzicie i tyle. Więc nie musicie się aż tak martwić o to, że jak macie 4-godzinny wykład, to nie będziecie mogli wyjść do toalety.
Właśnie, to jest taka główna różnica między studiami a liceum, że to nie tak, że nauczyciel musi dać wam zgodę, tylko możecie sobie wyjść i wrócić na zajęcia, no bo tu się traktuje ludzi jak prawie dorosłe osoby, więc na spokojnie.
Dodatkowo wartą odnotowania informacją jest również to, że na większości zajęć, ale to oczywiście zależy od prowadzącego, nie ma też problemu, żeby się napić czy czasem nawet coś przegryźć, jeśli macie taką potrzebę, a zajęcia są odpowiednio długie. Najczęściej jeśli to jest na przykład woda czy jakaś kawa, to nikt nie robi większych problemów.
No a wracając do planu i do grup, pamiętajcie, że nie cały kierunek ma zawsze zajęcia o tej samej porze. Wykłady zwykle się ma razem, ale na przykład ćwiczenia czy laboratoria jest zwykle podział na grupy, więc tak jak mówiłem, w USOS-ie zapisujecie się na daną grupę i o danej godzinie macie dane zajęcia, więc jeżeli się nie znacie przed studiami, To nie jest problem, poznacie dane osoby na grupie, a jak się przyjaźnicie już wcześniej i chcecie razem chodzić na wszystkie zajęcia, no to musicie trochę powalczyć w systemie.
Jeśli macie jakiekolwiek dodatkowe pytania dotyczące planu, zajęć czy czegokolwiek związanego ze studiami, no to oczywiście odsyłamy Was do komentarzy i też na nasz Instagram, gdzie na bieżąco będziemy publikować teraz treści bardzo intensywnie. Oczywiście odsyłamy Was też na naszego TikToka i do pozostałych filmików i oraz wywiadów oczywiście.
Właśnie, śledźcie nas na wszystkich platformach, dowiecie się nie tylko o kierunkach, ale też jakieś takie fajne protipy dotyczące studiów.
Polecamy, zapraszamy, lajkujcie, komentujcie, no i piszcie, co chcielibyście jeszcze więcej się od nas dowiedzieć.
Tak, widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.